Także dzięki temu krótkiemu filmowi wszyscy mamy mniej więcej, mniej więcej oczywiście jakieś tam wyobrażenie, jak to muzeum w Gdańsku, Muzeum drugiej wojny Światowej będzie, będzie wyglądało. Takim głównym hasłem, jak słyszeliśmy, tej naszej dzisiejszej debaty, tytuł tej debaty organizatorzy nadali takie Historia czy pamięć. Ja myślę, że kiedy mamy mówić o muzeach dotyczących drugiej wojny światowej, czy muzeów dotykających tego, co zdarzyło się po drugiej wojnie światowej, to pytanie historia czy pamięć w tym kontekście no brzmi oczywiście prowokacyjnie, no bo czy historia może być bez pamięci, a pamięć bez historii? Warto się nad tym zastanowić, czy, czy można w ogóle postawić takie pytanie, a przynajmniej powinno być i pamięć, i oczywiście historia. Zdarzenia drugiej wojny światowej, w ogóle wojna światowa była czymś wyjątkowym, jak wiemy, w historii całej ludzkości. Zdarzenie wyjątkowe nie tylko poprzez globalizację, ale również przez hekatombę ofiar i wydaje mi się, że muzea, które pokazują to, to niespotykane w skali świata wydarzenie, no też musiały podejść do, te, do tych wydarzeń w dzisiejszych czasach no troszeczkę inaczej niż podchodzili do spraw związanych z przedstawianiem historii muzealnicy czasów wcześniejszych. Te muzea przedstawiające takie wydarzenia jak druga wojna światowa i to, co się zdarzyło, no muszą, muszą być inne, chociażby z racji tego, że te artefakty, które przedstawiają, czy są możliwe do przedstawienia w takim muzeum, też są wyjątkowe. To nie są takie artefakty, z jakimi mieliśmy do czynienia w muzeum powstających jeszcze w dziewiętnastym wieku. A zatem na początek historia czy pamięć, czy w ogóle możemy postawić takie pytanie? Może zaczniemy, może pan profesor Krzysztof Zamorski, bo tu słyszałam, że pani dyrektor mówiła, że to pan tak sprowokował nas tu wszystkich do tego spotkania.
Proszę Państwa, skoro tak się stało, no to powiem, jak to było. Było posiedzenie Rady Muzealnej, której mam zaszczyt ogromny i przyjemność być członkiem, ponieważ doceniam niezwykle to, co Muzeum Historyczne w ostatnich latach dokonało w zakresie właśnie umiejętnego przedstawiania historii. I dowiedziałem się o laboratorium pamięci. To z kolei, ponieważ zajmuję się troszeczkę metodologią historii, teorią historii, jestem normalnym człowiekiem, to w tym momencie doznałem pewnego oburzenia. Znaczy znowu ktoś będzie dłutkiem coś z moim mózgiem robił. Znaczy laboratorium pamięci. Znaczy, że ci, którzy przyjdą do muzeum, będą podlegać pewnym operacjom pamięci.
No więc jak to jest z tą pamięcią i historią? Zdania historyków na ten temat od dawna są dość ciekawe. Już w tysiąc siedemset czterdziestym drugim roku Voltaire w takim, w takiej pracy Remarques sur l'Histoire, bardzo krótkiej, pisał: jeśli chciałoby się uczynić użytek z rozumu w miejsce pamięci i badać zamiast przepisywać, nie powielałoby się w nieskończoność książek i błędów. Należałoby nie pisać nic innego, jak tylko rzeczy nowe i prawdziwe. To, czego zazwyczaj brakuje tym, którzy kompilują historię, to właśnie ducha filozoficznego. Większość w miejsce rozpatrywania faktów dotyczących człowieka zadowala się opowiastkami dla dzieci. Pomijam tutaj już frazeologię oczywiście oświeceniową, ale widzi ewidentnie w momencie, gdy jeszcze historia nie jest nauką, jest ciągle retoryką. Widzi zasadniczy problem między pamięcią i historią. No to ktoś powie, no tak, no ale żyjemy, jesteśmy po rewolucji postmodernistycznej, w ogóle sprawa ma się zupełnie inaczej w dwudziestym pierwszym wieku. No to proszę. Studenci moi znają tę sprawę, jest ich tu kilka, więc powtórzę dla tych, którzy nie znają tej sprawy, mianowicie protest wybitnych historyków francuskich z dwa tysiące piątego roku, publikowany w Libération z piątego grudnia, a, który podpisał między innymi sprawca rewolucji pamięci Pierre Nora. Podpisał ten protest, a tam jest jedno zdanie. Historia nie jest pamięcią. Spełniając swe powołanie naukowe, historyk zbiera pamiątki po ludziach, porównuje je ze sobą, odnosi do dokumentów, rzeczy, śladów i ustala fakty. Historyk zdaje sobie sprawę z wagi pamięci, ale się nią nie ogranicza. Obejrzeliśmy przed chwilą piękny film. A teraz wstawmy się w sytuację Żyda w getcie krakowskim albo mieszkańca Krakowa w tamtych latach. I usłyszymy: polityka okupacyjna Japonii. Czy była w ogóle w sferze pamięci tych ludzi polityk, polityka okupacyjna Japonii?
No, oczywiście pytanie, pytanie retoryczne, panie profesorze. Natomiast przejdźmy w takim razie do konkretów, czyli fakty nadrzędne, bo tak zrozumiałam. Fakty to jest to, co jest najważniejsze, a pamięć często się nakłada na te, na te fakty albo budowana jest między tymi, między tymi faktami. Ale przejdźmy w takim razie do tych, bo musimy się oprzeć na jakichś konkretach. Tymi konkretami to są te muzea, w których właśnie możemy zastanowić, czy więcej w nich jest pamięci, w tym rozumieniu, o którym pan profesor przed chwilą powiedział, czy więcej jest tam faktów, a może jest pomieszane, a może jest jedno i drugie, panie profesorze.
Przepraszam, zanim oddam głos kolegom, bo pani bez przerwy redaktor zwraca się do mnie, to powiem tylko tak. Należę też, należę też do grupy ludzi, którzy po, do grupy ty, tych ludzi, którzy powiadają, że we współczesnym świecie Zdolność i możliwość przekazywania wiedzy historycznej, głębokiej wiedzy historycznej przez muzea jest daleko większa, aniżeli zdolność i możliwość przekazywania głębokiej wiedzy historycznej przez historyków akademickich.
Ja, ale już patrzyłam na kolegę z Warszawy.
Historycy wykształceni, dobrze wykształceni, tworzyli Muzeum Powstania Warszawskiego, ogromny sukces. Tworzyli ten, to oto muzeum, tworzyli Muzeum Rynku Podziemnego, tworzyli y, Aptekę pod Orłem. W tym sensie chcę powiedzieć, że nie można widzieć jedynie muzeum w kategoriach przedstawiania pamięci. Muzea mają rzeczywiście istotną rolę w oddawaniu pamięci jako istotnego składnika myślenia człowieka czy odczuwania przez człowieka przeszłości, ale muzea też odgrywają ogromną rolę we wprowadzaniu, w przypominaniu, wprowadzaniu do pamięci tego, co nigdy nie znajdowało się albo co kiedyś było w pamięci, zostało zapomniane, a na dodatek odgrywają ogromną rolę w upowszechnianiu wiedzy historycznej. Łączą i powinny łączyć w sobie te trzy elementy. Na razie tyle, dziękuję.
No to jak mówię, przejdźmy, przejdźmy do konkretów, bo ten sposób, współczesny sposób przedstawiania jednak tych ważnych wydarzeń z najnowszej historii musiał się zmienić, musiał być jednak troszeczkę inny. To te nowe muzea, bo tak chyba mogę o nich powiedzieć, które powstały, które, którym pierwszym jest Muzeum Powstania Warszawskiego, ten typ narracyjny muzeów, które snują nam też, przedstawiając fakty, snują nam opowieść o pewnych wydarzeniach. Jak mówię, Muzeum Powstania Warszawskiego było pierwsze, odniosło sukces, a zatem ten kierunek jakby snucia opowieści, narracji czy pokazywania y, faktów, ale w sposób narracyjny, to jest właśnie ten kierunek, który, jak się wydaje, po, ponieważ jest powielany przez inne muzea w innych częściach Polski, y, być może jest najodpowiedniejszy. Czy tak?
Zostałem wywołany do odpowiedzi, to oczywiście podołam.
Karol Mazur.
<clears throat> Zanim ustosunkuję się do pytania, bardzo podziękuję organizatorom za zaproszenie i przeproszę, że nie mógł być dyrektor Muzeum Jan Ołdakowski. Akurat zaczęły się obchody powstania, okrągła siedemdziesiąta rocznica powstania w getcie. Nasze muzeum jest zaangażowane i dyrektor nie mógł być, więc jego zastępuję. Czuję się trochę zakłopotany, bo już usłyszałem tyle miłych słów o, o mojej instytucji, a naprawdę uważam, że, że, że powstają i powstały spo-, Równie ciekawe instytucje jak, jak moja i warto się do nich odwoływać, nawet oczywiście nawet, znaczy nie nawet, przede wszystkim do tej krakowskiej, prawda, Fabryka Schindlera jest znakomite muzeum. Akurat po raz pierwszy dzisiaj skorzystałem też z okazji zobaczyć Muzeum Armii Krajowej. Ono się jeszcze tworzy, ale uważam, że, że, że dobrze, że jest i że, że pod względem merytorycznym zostało bardzo ciekawie przedstawione. I teraz ustosunkuję się do pytania. Pamięć czy historia? Oczywiście każdy z nas czuje, że to jest jakaś trochę fałszywa dychotomia, bo to i to i ważne jest, tak jak pani redaktor powiedziała, ale zdajemy sobie sprawę, że muzeum nie może być monografią historyczną, nie może być też albo syntezą naukową. To są zupełnie jakby dwie różne gałęzi. I wiem, jak zaczynałem pracę w swoim muzeum, toczyłem takie spory ze swoimi historykami właśnie akademickimi, którzy uważali, że właśnie muzeum powinien być przełożeniem takim właśnie monografii czysto historycznej, czyli pewną wypadkową pewnej wiedzy, ale tego się nie da zrobić z, z paru względów. Po pierwsze, my to akurat byliśmy w dobrej sytuacji, bo mamy tylko jedno wydarzenie, prawda? Ale Muzeum drugiej wojny Światowej, Muzeum Historii Polski, to za, musi być zawsze selekcja. To jest jedna rzecz. I druga rzecz to oczywiście środki. To jest jasne, że muzeum ma popularyzować wiedzę historyczną, taką jaką wiemy, czyli musimy się odwoływać do pewnej wiedzy merytorycznej, do dorobku naukowego, ale nie jesteśmy w stanie jej przekazać całkowicie. Więcej, jeżeli chodzi o y, drugą wojnę światową, myślę, że tutaj pan doktor Marszalec potwierdzi, jest naprawdę tyle rzeczy jeszcze do zbadania. My jeszcze naprawdę mało wiemy, nawet w Powstaniu Warszawskim. Nikt nie przebadał na przykład problemu dzieci w Powstaniu Warszawskim tak porządnie naukowego. A ja się tym zajmuję, bo jakby jestem odpowiedzialny za salę Małego Powstańca, więc raz mam te pytania, a tutaj szukam rzeczy i nie ma jeszcze merytorycznych opracowań na ten temat, więc naprawdę jeszcze jest sporo do przebadania. Tak samo jest dużo problemów metodologicznych w badaniu historii najnowszej, jak oszacować, nie wiem, skalę szmalcownictwa na przykład w Warszawie, prawda? No, nie wiem. Jakiś historyk mi podpowie metodologicznie, prawda? A oto, a oto jak pokazać, prawda?
Jak, jak oszacować, ale jak pokazać?
No to ja akurat oprowadzam co roku instruktorów z Yad Vashem i zawsze mam tutaj ogromny problem jakby i dyskusję z nimi na temat właśnie skali zjawiska, no bo jasne, że tutaj mamy inne pamięci. Właśnie tu dotykamy jakby pewnej rzeczy, która jest bardzo subiektywna, właśnie z, e, między historią i pamięcią. E, ale jeszcze wracając do, do, do tego, e, w jaki sposób tą historię oddawać, to oczywiście trzeba dobrać odpowiednie środki, prawda? Jeżeli mamy popularyzować wiedzę historyczną, to jasne jest, że trzeba mieć odpowiednie, tak samo jak w pisarstwie oczywiście są bardzo dobrzy dziennikarze, którzy potrafią po prostu, mając świetne pióro, prawda, niekoniecznie wy-, wykształcenie historyczne, ale umiejętność pisania w ten sposób, żeby oddać e, Jakiś ważny aspekt historii, a przede wszystkim, żeby to się dobrze czytało, prawda? I temu też mają służyć muzea. One, one po prostu mają w jakiś sposób popularyzować wiedzę historyczną. Dobieramy środki, my od razu założyliśmy sobie przy tworzeniu Muzeum Powstania Warszawskiego, że nasze muzeum będzie skierowane do młodego odbiorcy, czyli mniej więcej tak od trzynastego roku życia do, do końca liceum, czyli do dziewiętnastego roku życia. To jest nasz główny odbiorca. Kombatanci, którzy jakby mieli wpływ na kształt muzeum, w pełni to rozumieli, bo oni uważali oczywiście, że my musimy przekazać ich pamięć i wiedzę o Powstaniu Warszawskim dla młodego odbiorcy. I dlatego dobieraliśmy te multimedia. Oczywiście tutaj jest pytanie o jakby komercjalizacji, prawda? Czy to rodzi jakieś niebezpieczeństwa? Pewnie tak.
Ale ja myślę, że do tej komercjalizacji jeszcze, jeszcze dojdziemy, dlatego że to oczywiście jakby
Do tego chodzimy, dobra. To jeszcze się... Mhm.